Witam Was serdecznie. Bernard Fruga i jakieś takie, widzę, industrialne tło. Tak, to słuchajcie, Skuteczny Szef Sprzedaży to jest szkolenie, na którym się z niektórymi z Was spotykamy już niedługo. Jak patrzyłem na listę uczestników, to mamy prezesi, którzy zajmują się sprzedażą, pracą z handlowcami, ale też dyrektorzy handlowi. Myślę, że to będzie ciekawa grupa. Natomiast to szkolenie, poza tym, że będzie to Fruga Show, tak, że ja będę z Wami na tym szkoleniu, no to będzie koło mnie Arek Wilk, pan Wilk, czyli z angielska Mr. Wolf. Taki żarcik, jak pamiętacie może Pulp Fiction, to była taka akcja, że byli goście w terenie, którzy mieli problem, taki zabójczy problem, tak? Pojawił się Mr. Wolf, który pozamiatał ten problem, wszystko wyprowadził na prostą i organizacja dalej sobie skutecznie działała. No i ja tutaj właśnie dzisiaj jestem u Mr. Wolf, tak? U Wilka, u Arka jestem, czy można by rzec w jego szańcu, wilczym szańcu, ale to w Nadarzynie jest, tak? A powiedzmy wilczy szaniec jest tutaj. No i w takim razie pozwólcie, że już przemieszczę się w tym szańcu parę kroków dalej, no i dołączy do mnie Arek.
Witam.
Arku?
Witam Was wszystkich. Arek Wilk z tej strony.
Arek Wilk, tak. Niektórzy z Was może Arka już widzieli na moim kanale, bo kiedyś robiliśmy podcast, tak? Mieliśmy takie rozmowy przy kawie, siedzieliśmy sobie przy kawie u mnie w ogrodzie, czyli w moim szańcu, tak? No i wtedy było Frugo, tak? A tutaj mamy dzisiaj wilczy Fruga szaniec, tak.
Fruga szaniec.
Słuchajcie, kochani, oczywiście po co my to nagrywamy? No po to, żeby ci z Was, którzy się zapisali w nasze szkolenie, żeby dostali taki przedsmak troszkę. Tutaj takie może zachęcenie, przygotowanie. Ci z Was, którzy chcą się dopiero zapisać, żeby zobaczyli, a co tam będzie, jakie wyzwania, jakie tematy, a ci z Was, którzy chcieli po prostu teraz w porze lunchu, czy w porze może wieczorowej, czy jakiejś weekendowej sobie coś ciekawego obejrzeć, mam nadzieję, że to jest ciekawe, to sobie obejrzycie. Arek, ale tak do konkretów, nie ludzie lubią tak na YouTubie konkrety oglądać, nie takie tylko gadanie i gęby. Wyzwania, konkretne wyzwania. Ty byłeś skutecznym szefem sprzedaży, no to powiedz, co jest głównym wyzwaniem skutecznego szefa sprzedaży?
Żeby dowozić wyniki. Ale te wyniki nie biorą się tylko i wyłącznie z tego, że my sobie je wymyślimy. Wyniki biorą się z tego, że mamy plan, cel, plan i zespół, który to zrealizuje.
Jakieś przykłady, słuchaj, bo to wiesz, najbardziej to tak jak mi kolega jeden mówił, taki Krzysiek, który pisze książki o storytellingu, mówi, wiesz co, ale to ludzi najbardziej to historie przekonują. Mógłbyś przedstawić jakiś storytelling sprzedażowy, czy jakąś historię taką, która nam pokaże, jakie jest główne wyzwanie szefa sprzedaży.
Tak z ostatniej chwili wyzwaniem jednego z moich klientów jest to, żeby ludzie pracujący w terenie na bardziej samodzielnych stanowiskach zaczęli efektywnie wykonywać swoją pracę. No, brzmi pięknie, ale jak okazało się i weszliśmy w detale, okazało się, że niektórzy na przykład nie pojechali do pracy lub
Znaczy jak? Znaczy w ogóle ludzie, handlowcy nie pojechali w teren?
tak. I dlaczego o tym mówię? Ponieważ to było zaskoczenie dla firmy.
Mhm.
Czyli to jest, mówiąc krótko, pierwszy krok, musisz wiedzieć, co twoi ludzie robią w terenie.
Aha.
Musisz wiedzieć, czy realizują twoje wymyślone, wspaniałe cele.
Mhm, mhm. Ale co, jak to ten szef sprzedaży nie wiedział, że oni nie są w terenie, bo on sam był w terenie, sprzedawał i robił swoją robotę, czy jak tam było?
Mówisz o poukładaniu pewnych procesów, o zakresach obowiązków, o tym, żeby ludzie mieli świadomość tego, że to jest moje zadanie.
Aha.
Na tym polega moje zadanie, że jadę do klientów i sprzedaję produkty.
Aha. Aha. Aha.
I sprzedaję je zgodnie z założeniami, które dostarczyła mi firma.
Aha, aha, aha. Czyli tak, no tak, no, tak na chłopski rozum to, żeby był wynik sprzedażowy, to trzeba no, do tego klienta pojechać, nie? Tak, jak już ten proces leży na takim fundamentalnym elemencie, że człowiek nie pojechał w teren. No dobra, ale ja myślę sobie, że ci z Was, którzy to oglądają, to mają ludzi, którzy jeżdżą w teren, wiecie, gdzie ci ludzie w teren jeżdżą, a jednocześnie mówimy, słuchaj, ale nigdy dość nauki, tak, wymiany doświadczeń, przyjedź i poprawisz. Czyli można by tak powiedzieć, cytując klasyka, good to great, tak? Z pewnością masz dobrze poukładaną sprzedaż, ale możesz być na drodze do doskonałości. No to gdzie jest to nasze good to great, dobre do doskonałego, czyli co nasi uczestnicy wywożą ze szkolenia?
Poczucie, że będą mieli wpływ na działania sprzedażowe, że poprzez odpowiednie przygotowanie celu, monitorowanie wyników oraz zarządzanie sytuacją w trakcie realizowania celu mają wpływ na końcowy wynik. Nie zawsze nasz cel uda się zrealizować w 100%, ale trzeba wiedzieć, dlaczego się to udało albo nie.
Czyli tak, osiągnięcie wpływu, czyli co? Szkolenie mamy czwartek, piątek, tak? Ludzie w piątek po szkoleniu wracają sobie do domku, weekendzik, dyrektorzy, prezesi w poniedziałek są w pracy i co? I mają w poniedziałek większe poczucie wpływu na proces sprzedaży niż mieli w piątek?
Zdecydowanie tak. Ponieważ jeżeli
Co oni powiedzą o tym szkoleniu, że będą mieli ten wpływ, tak? Jakbyśmy takie mogli rzucić smaczki przykładów, to co, nad czym będziemy pracować w czwartek i piątek na szkoleniu?
jak ustalać cele, w jaki sposób je monitorować i co najważniejsze, jakie wyciągać wnioski z informacji, które pozyskujemy. W jaki sposób wpłynąć na zespół, jak skomunikować nasze obserwacje, nasze wnioski zespołowi, żeby to miało realne przełożenie na ich pracę w terenie.
Mhm. Bo ty to robiłeś przez kilkanaście lat, tak? Bo ty byłeś szefem sprzedaży, czyli ty miałeś te cele, te zespoły, komunikowałeś, czyli tak z jednej strony sam dowoziłeś przez wiele lat, a w tej chwili jesteś tym, którego zatrudniają do tego, żeby im pomóc te rzeczy poprzekładać na biznes.
Tak. Zdecydowanie tak. Byłem szefem sprzedaży, prowadziłem zespoły sprzedażowe. Teraz pracuję z klientami, którzy chcą osiągać efekty sprzedażowe w swoich organizacjach. I zazwyczaj to jest tak, że pierwsza informacja, sprzedaż nie idzie, zróbmy coś.
Jeżeli sprzedaż nie idzie, zróbmy coś, to znaczy trzeba popatrzeć od fundamentów, czyli jak pracują nasi ludzie, jak rozumieją swoje zadania, jak my definiujemy nasze cele, w jaki sposób je monitorujemy i w jaki sposób wywieramy wpływ, żeby nam na koniec cyfra się zgadzała.
Mhm. Ja znam wielu z Was, tak, którzy to oglądają, no bo jesteśmy znajomymi, tak, albo czytacie mój newsletter, albo jesteśmy moimi klientami, odwiedzamy się. Ty, Arek, też w wielu firmach byłeś, z wieloma pracujesz, czyli mamy z jednej strony takie obserwacje, że każda sytuacja jest inna, każdy klient ci powie, tak, każdy raz powie nie, ale moja sytuacja jest wyjątkowa i jest wyjątkowa faktycznie, bo tak jak mówią, na świecie to już wszystko było, ale ciebie jeszcze nie było, tak? Czyli to każdy case wasz jest indywidualny, ale jednocześnie dzięki naszemu spojrzeniu takiemu zawodowemu jesteśmy skłonni dokonać pewnej syntezy, można powiedzieć pewnych stereotypów, powiedzieć, słuchaj, wiesz co, każda firma jest inna, ale jednak no, zwykle widać, że czy prezes, który się kontaktuje z handlowcami, czy dyrektor handlowy, no ma zwykle takie albo takie wyzwanie. Jaką byś zrobił sobie taką listę przebojów wyzwań, gdybyśmy tak mogli kolokwialnie powiedzieć o tym, co widzimy? Lista przebojów wyzwań szefów sprzedaży.
Spraw sobie odpowiedni dystans do tego, żebyś mógł podjąć świadomą, dobrą decyzję. To jest pierwsze.
Czyli co, czyli pierwszym wyzwaniem jest niedecyzyjność, nie brak listy?
To jest brak czasu na podejmowanie dobrych decyzji.
Brak czasu. Czyli pierwszym wyzwaniem jest brak czasu, tak? Brak czasu na podejmowanie decyzji.
Tak jest. Brak informacji, czyli to...
Mhm. Czy to ludzie nie wiedzą, co się dzieje, tak? Prawica nie wie, co czyni lewica.
Tak jest. Tak jest.
Mhm.
Nie wiemy, czy ludzie rozumieją nasze cele tak, jak my sobie to wyobrażamy.
A czyli teraz w naszej głowie są cele, jakieś wizje, natomiast nie zadaliśmy sobie trudu, żeby dokonać transmisji z naszej głowy do głowy przedstawicieli handlowych.
Zdecydowanie tak.
Mhm.
I jak patrzę na firmy, z którymi pracuję, to jest to jeden z kluczowych elementów, w jaki sposób przekazać nasz plan, naszą wizję ludziom, żeby byli w stanie ją zrealizować w terenie.
Mhm. Czyli tak, czyli widzimy problemy, ja użyłem słowa wyzwania, tak, bo też mi jak tam parę razy pracowałem z Amerykanami, to mi tak tłukli w głowie, nie mów problem, tylko mów wyzwanie, tak, nie problem, tylko challenge, no bo wyzwanie to jest tak naprawdę to, co rozwiązujesz. Czyli ja mówię tak, no to lista tych wyzwań, które tu będziemy rozwiązywać, to są wyzwania związane z tym, żeby sobie poukładać pracę, z tym, żeby gdzieś to wszystko mieć zebrane, czy mieć ten pas transmisyjny z dołu od ludzi oraz żeby przetłumaczyć to, co jest w głowie, czy w naszej wizji do zespołu.
Mhm.
I to jest takie, rozumiem, jak widzisz z różnych firm, taka top 3, taka trójka, złota trójka wyzwań, tak, problemów sprzedażowych.
Tak, ja generalnie moim celem jest zapewnić czas dla menadżera, żeby podjął świadomą decyzję.
Żeby on miał ten czas, musi wiedzieć, co się dzieje, musi mieć jakiś konkretny plan i wiedzieć, w jaki sposób dotrzeć z tym swoim planem do swoich ludzi.
Co, no ja też słyszę, tak mnie z kolei biorą firmy do pracy, żebym pomógł się ludziom ogarnąć od strony takiej menadżerskiej i też faktycznie nie mają czasu, tak? To jest ten problem, że nie mają czasu. Ja mam swoją hipotezę, dlaczego nie mają czasu, ale nim powiem, to powiedz mi, dlaczego twoim zdaniem, dlaczego szefowie sprzedaży nie mają czasu na to, żeby się zająć zarządzaniem zespołem, transmisją swojej wizji, zbieraniem informacji z rynku? Dlaczego oni nie mają czasu? Czyli inaczej mówiąc, na co mają czas, skoro na te rzeczy nie mają czasu?
To ciężko powiedzieć, że na rzeczy mniej ważne, a sprzedaż jest najważniejsza.
Mhm.
Natomiast zajmują się rzeczami, które nie mają konkretnego przełożenia na wynik końcowy. Czyli zajmują się tą otoczką funkcjonowania biznesu. Wielu z szefów ma zbyt dużo odpowiedzialności, nie umie się podzielić tymi odpowiedzialnościami.
Czy problem z delegowaniem?
No, ty to powiedziałeś, ale to też wynika z moich obserwacji.
Mhm.
Nie?
Aha.
Także tutaj jest też temat związany z określeniem zadań dla szefów. Ja czasem pomagam szefom w pisaniu ich zakresów obowiązków.
Mhm.
Czym ty, szefie, masz się zajmować?
Mhm. Tak.
Nie chodzi o to, żebyś robił wszystko od kupowania papieru do ksero
Tak. Mhm.
i podejmowania strategicznych decyzji. To nie jest twoja rola.
Mhm. Czyli co, poza tak naprawdę narzędziami, tak jak sobie poukładać pracę, jak się komunikować z zespołem, to takie fundamentalne w sumie rzeczy, zastanowić się tak naprawdę, jaka jest moja rola jako skutecznego szefa sprzedaży. No bo słuchajcie, no ale w życiu zawsze chodzi o złoty środek. Bo z jednej strony pracuję z szefami sprzedaży, którzy mówią, ale wiesz, ja to tak naprawdę większość tygodnia sam sprzedaję, bo jestem najlepszym sprzedawcą tutaj w regionie, a przy okazji zarządzam ludźmi. Jest też drugi ekstremum, jest szef sprzedaży, który nigdy nie był w terenie. Tak? Rozumiem, że jedno i drugie ekstremum nie jest zdrowe. Złoty środek jak zwykle.
Złoty środek w sprzedaży jest kluczem. To pozwala nam zachować trzeźwość osądu sytuacji. Pozwala nam podjąć dobrą decyzję.
Mhm.
Jeżeli jesteśmy w skrajnych zachowaniach, zawsze działamy reaktywnie.
Mhm. Mhm. Czyli co? To, żeby raz na jakiś czas szef sprzedaży pojechał w teren, to jest dobre.
Ja rekomenduję to każdemu z moich klientów.
Aha. Ale jednocześnie, jeżeli szef sprzedaży mówi, że ja jestem najlepszym handlowcem w regionie, to już jest patologia, prawda?
To znaczy, że nie do końca rozumie swoją rolę jako szefa sprzedaży.
Mhm. Jak byś powiedział, tak, nie wiem, czy to jest takie możliwe syntetycznie powiedzieć, ale taka definicja, rola szefa sprzedaży, bo mówi, on niedobrze rozumie swoją rolę szefa sprzedaży. To jak ty zdefiniujesz rola szefa sprzedaży?
Zarządzanie biznesem i zespołem tak, żeby osiągnąć cel, który został nałożony na organizację.
Zarządzanie Okej.
Biznesem i z zespołem sprzedażowym to są dwa takie zespoły, dwa takie byty, które muszą ze sobą współgrać.
Okej. Mhm. Mhm. No bo rozumiem, że on jest między młotem a kowadłem, między biznesem a zespołem sprzedażowym.
Tak, jeżeli się przesunie za bardzo w kierunku biznesu, staje się poganiaczem.
Mhm.
Jeżeli jest blisko zespołu, nie do końca, Nie do końca rozumie to, w jaki sposób może wpłynąć na biznes, bo on jest odpowiedzialny za to, żeby realizować przychód.
Mhm. Związkowcem. <laughs> Tak. Aha. Tak. No. Tak. To jest ciekawa robota. To jest ciekawa robota, ale to ja tak zauważyłem tak. Są ludzie, którzy uwielbiają zarządzać, tak? Taki zawód dyrektor, tak? I oni się świetnie odnajdują w tym, że oni tę pracę wszystkim poukładają, tabelki porobią i tak dalej. No tylko że tam gdzieś tego ducha brakuje, tak? Brakuje tego takiego dopalacza. Z kolei mamy takich szefów sprzedaży, którzy przyszli z terenu, tak? On sprzedawał, sprzedawał, sprzedawał. Ktoś mówi, ty synu, to ja ci każę już zarządzać innymi, skoro tak świetnie sprzedajesz, niech inni też sprzedają. Tam jest power, tak? Ci ludzie po prostu to jest petarda, nie? Oni wszystkich po prostu wyrwą ze skarpet do roboty. Natomiast jak już trzeba analitykę zrobić, tę wizję przekazać, to oni by sami w ten teren pojechali, żeby to zrobić, no bo to dla nich z kolei zarządzanie jest tym obszarem trochę obcym, nie?
Świetnie to zdiagnozowałeś, natomiast ważny jest też odpowiedni balans różnych aktywności.
Aha.
Zrozumienie roli powoduje, że grasz na kilku fortepianach, a nie tylko żyłujesz jeden do zdarcia klawiszy.
Masz tu gdzieś fortepian, tak?
<laughs> Nie mam, nie mam, nie mam.
Możemy pokazać. Nie masz fortepianu. Chciałem pokazać, tutaj grasz na kilku fortepianach i to ta paleta tych czterech fortepianów Arka, ale nie ma tych czterech fortepianów, nie?
Wirtualne są.
<laughs> Wirtualne.
<laughs>
Wkleimy jakiś obrazek z fortepianem. Aha. Dobra, skuteczny szef sprzedaży. Czyli tak, zdefiniowaliśmy sobie, co to jest, czyli bycie między młotem a kowadłem, nie, zarządzanie biznesem i relacjami z zespołem sprzedażowym, to jest kwestia. No, ja myślę, że tak, jak ludzie przyjeżdżają na nasze szkolenia, to często jak pytam o oczekiwania, tak, ale czego oczekujecie, to zwykle jest tak, wiesz co, chciałbym odnieść moją sytuację do pewnych dobrych praktyk. Albo jak mówił jeden taki mój znajomy kolega w biznesie międzynarodowym, który jeździł do centrali przekonywać o wszystkim, on mówi tak, bo w teorii to my jesteśmy nie do ruszenia, o tak można by powiedzieć, prawda? Więc inaczej mówiąc, ja wiem, że każdy z Was, który się z nami spotyka, to wy w teorii to wszystko wiecie. Natomiast to, co ja słyszę, że jest wartością, to to, że jak sobie powiemy ten wzorzec metra, to tak, a tak wygląda, my się do tego przymierzamy i mówimy, o kurczę, ja wiedziałem, jaki jest wzorzec metra, ale gdzieś tak nie było pretekstu czy okazji, żeby stanąć w prawdzie i siebie określić do wzorca metra. Ja wiedziałem, że moją rolą jest to, żeby pogodzić interesy biznesu i zasobu sprzedażowego. Ale tu widzę, że kurde, nie stosuję tego, narzędzi do tego nie stosuję, biegam jak kot z pęcherzem w terenie zamiast zarządzać moimi ludźmi i sobie myślę, kurczę, no to na tym szkoleniu ja chyba powinienem z tej inspiracji podjąć decyzję tej zmiany i od poniedziałku zacząć to już wykuwać. Tak? Rozumiem, że taka jest nasza intencja.
Intencja jest, Bernard, intencja jest bardzo prosta.
Zarobić pieniądze. No w końcu o to chodzi w sprzedaży.
Z jednej strony tak.
<laughs>
Natomiast żeby każdy miał szansę na to, żeby w poniedziałek powiedział sobie, mam wpływ na to, co się wydarzy w moim zespole sprzedażowym.
Tak.
Mam czas na to, żeby podejmować świadome decyzje.
Umiem przeanalizować sytuację i wyciągnąć kluczowe wnioski, które...
Że mam wpływ. I teraz tak, znamy obydwaj takich klientów, którzy to poczucie wpływu no, mają niejako wrodzone, tak? On wychodzi na ulicę i on nawet myśli, że będzie miał wpływ na to, czy deszcz będzie padał, tak? Już takie do przesady, prawda? Są też tacy, którym my mówimy, słuchaj, ale to jest twój zespół, ty masz na nich wpływ, no i oni mówią, a nie, nie, to wiesz co, to raczej nie ma wpływu. I tak, no z jednej strony spotkamy prawdopodobnie, myślę, że większość naszych znajomych na szkoleniu to będą tacy, którzy mają to poczucie wpływu duże, więc to, że ty mówisz, będziecie mieć jeszcze większe poczucie wpływu, to nie, że bardziej zmanipulujecie ludźmi, tylko że dzięki narzędziom, dzięki planowaniu będziecie bardziej sprawiać, że wyniki będą przewidywalne. Tak? Że ta sprzedaż to będzie maszynka do zarabiania pieniędzy, a nie gra losowa na ruletce.
Zgadza się, wpływ wynikający z autorytetu struktury, bo mam władzę, jest destrukcyjny. Wpływ wynikający z autorytetu wiedzy daje szansę na to, żebyście podejmowali świadome, dobre decyzje.
Tak jest. No i teraz tak, w zasadzie moglibyśmy Ciebie zostawić z grupą na 2 dni, sprzedaż, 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 no ale ja się w ten obrazek wpakuję, no nie tylko dlatego, że ja to szkolenie sprzedaję i firmuję, ale że postanowiliśmy, że to są jakby dwa wymiary, tak? Wymiar samej sprzedaży, ale też zarządzania, czyli poza zaplanowaniem, poza analityką, poza motywowaniem zespołu sprzedażowego, no to szef sprzedaży ma taką po prostu zarządczą robotę, czyli zaplanować, zorganizować, zmotywować, skontrolować, czyli takie 4 filary po prostu zarządzania. Także tutaj z Arkiem w tandemie działamy z Wami. Teraz tak, mam nadzieję, że tym kwadransem żeśmy z jednej strony tych z Was, którzy się już zapisali na szkolenie, zachęcili do tego, że o kurczę, ale to widzę, co będę z tego miał. Ci, którzy się zastanawiają, to też w to wejdą, a ci, którzy mówią, ja tam na żadne szkolenie jeździł nie będę, ale chłopaków chętnie posłuchałem i sobie nawet wynotowałem, że może nawet bez tego szkolenia wziąłbym się i za ten wpływ rozpisałbym, co mam w głowie, przelał to w ludzi i znalazł ten złoty środek między bieganiem w terenie a bronieniem interesów biznesowych. I co tu jeszcze z Wilczego Szańca na koniec byś, Arku, dodał?
Zapraszam na szkolenie z jednej strony, ale z drugiej strony zachęcam do tego, żebyście popatrzyli, jaka jest wasza rola, co wy chcecie osiągać, w jaki sposób chcecie angażować zespół. To jest ważne.
Dobra, i słuchajcie, i znikamy już tutaj, zostawiamy Arka, przechodzimy już tutaj do tego, bardzo uwielbiam te drzwi tutaj u Arka, tak sobie jakiś wilczy szaniec, tak patrzę, tak sobie wyobrażam, że tam jakaś stoi może jakaś rakieta za jednymi drzwiami, nie będę tam zaglądał, co za tymi drzwiami stoi, ale z wami się już serdecznie żegnam. No i słuchajcie, skuteczny szef sprzedaży to także ty, czyli tak naprawdę chodzi o to, żeby stanąć z pewnym dystansem, ogarnąć swoją rolę, zdać sobie sprawę, że skuteczny szef sprzedaży to osoba, która z jednej strony pilnuje biznesu, ale pilnuje też swojego zespołu, a więcej na szkoleniu, na którym się już niedługo widzimy. Cześć, cześć!